Prosimy mieszkańców o szczególną ostrożność podczas gwałtownej zmiany warunków pogodowych, opadu śniegu, mrożącego deszczu lub obniżenia temperatury, o ograniczenie do niezbędnego minimum wychodzenia z domu. Jednocześnie prosimy o udzielanie tak zwanej pomocy dobrosąsiedzkiej w stosunku do tych mieszkańców, którzy są osobami w podeszłym wieku, jak też osobami niepełnosprawnymi ruchowo przy robieniu zakupów czy też załatwianiu niezbędnych spraw. Tak, prosimy o pamięć o tym, żeby ewentualna nagła zmiana warunków pogodowych nie zaskoczyła e, mieszkańców, szczególnie tych, którzy właśnie mają kłopoty z e, swobodnym poruszaniem się po chodnikach. Za drogi wojewódzkie odpowiada Dolnośląska Służba Dróg i Kolei we Wrocławiu. Za drogi powiatowe odpowiedzialnym jest Powiatowy Zarząd Drogowy w Oławie, zaś za, za drogi gminne odpowiedzialnym jest Zarząd Dróg Miejskich i Zieleni w Oławie. Zarząd Dróg Miejskich i Zieleni w Oławie posiada piasek i sól w celu zapewnienia utrzymania odpowiednich standardów zimowego utrzymania dróg miejskich i dysponuje dwoma ciągnikami, ładowarką kołową, samochodem Lublin i jeszcze chyba w tej chwili dwoma, ale wkrótce już trzema multikarami, które również będą odpowiednio wyposażone i będą służyć do akcji zima. Ponadto do odśnieżania chodników przeznaczone, przeznaczone są ręczne zgarniacze i skłuwacze lodu. W razie konieczności wywozu śniegu z centrum miasta użyte zostaną ciągniki C trzysta sześćdziesiąt i Ferguson z przyczepami samowyładowawczymi. Za prawidłowy przebieg akcji zimowej w zakresie dróg miejskich i chodników odpowiedzialny jest Tadeusz Ceglarek, kierownik zarządu, oraz Arkadiusz Pakosza, majster, i w zastępstwie Dariusz Wojdak, starszy majster.
Mam pytanie, co by pan zrobił, ulepszył, aby nasze chodniki, ulice były w miarę przejezdne, panie burmistrzu?
Nie wiem, skąd y, takie pytanie u y, pana radnego Gwiazdowicza związane z tym, że y, nie jestem zadowolony z przeprowadzenia akcji zima w zeszłym roku. Ja sobie nie przypominam, żebym w trakcie Komisji Gospodarki Komunalnej takie zdanie wypowiedział. Natomiast jeżeli już można powiedzieć w ten sposób, to można powiedzieć nie do końca. To jest istotna różnica, podobnie jak w pewnej reklamie. Natomiast tutaj zawsze można coś poprawić, ponieważ nie ma rozwiązań idealnych i nie ma idealnych ludzi na odpowiednich stanowiskach. Natomiast to nie znaczy, że w jakikolwiek sposób podczas tej komisji było kwestionowane to, że akcja zima w zeszłym roku została źle przeprowadzona. Jeżeli pan radny tak zrozumiał, to przepraszam, nie było to moją intencją. Ja jestem z przeprowadzenia tej akcji w zeszłym roku przez Szczególnie Zarząd Dróg Miejskich i Zieleni zadowolony.
Kategoryzacji standardowej dróg. Chodzi mi konkretnie o drogę Dzierżonia-Zielna, standard szósty, a więc nie będą drogi odśnieżane. Już w tamtym roku mieszkańcy mi się skarżyli, że biorąc pod uwagę fakt, że jest to dzielnica otoczona strefą przemysłową, z której jako miasto, powiat mamy wymierne korzyści, czują się zaniedbani tą sytuacją i dlatego proszę o wyjaśnienie.
Jeżeli chodzi o standaryzację dróg, wiąże się to z zapisami ustawowymi i stąd się ta standaryzacja bierze. Im wyższa kategoria drogi, tym wyższy standard odśnieżania.
Ustawy. Natomiast, tak jak Pan sam powiedział, nie wszystko musieliśmy wszyscy znać. Nieznana mi jest tak dokładnie ustawa. I chciałam zapytać, co jest w takim razie wskaźnikiem kategoryzacji dróg? Czy ruch, natężenie ruchu, liczebność danego, danej dzielnicy, ulicy i tak dalej. Proszę mi przybliżyć, dlatego że w ostatnim czasie to się troszkę zmieniło. Owszem, być może nie przybyło mieszkańców, ale ruch się wzmożył. S C A, Stalfox i tak dalej, i tak dalej. Tak jak wcześniej powiedziałam, strefa przemysłowa, przemieszczanie się mieszkańców z jednej strony Rybacka, Zaodrze, z drugiej strony Elektrolux, to naprawdę powoduje niebezpieczeństwo. Burmistrz na pewno wie, że tam nie ma przejść dla pieszych, tam jest tylko jedna strona chodnika. Dodatkowo ta, tego typu utrudnienia w zimie są naprawdę dużym obciążeniem dla mieszkańców.
Pytanie zostało zadane w tak szczegółowy sposób, że ja również nie poczuwam się do tego, żeby no, tutaj być aż tak dużym specjalistą, żeby dokładnie na to pytanie odpowiedzieć. Ewentualnie, jeżeli wykorzystamy obecność czy to pana kierownika Zarządu Dróg Miejskich i Zieleni, jeżeli jest w stanie odpowiedzieć w tej chwili na tak sformułowane pytanie, to bardzo proszę o pomoc, natomiast jeżeli nie, to odpowiemy po prostu w późniejszym terminie.
Interwencji mieszkańców czy jakichś, no nie wiem, instytucji odnośnie, ak, od, odnośnie poprzedniej akcji Zima, czy to jest gdzieś odnotowywane, czy tego było dużo? Bo jeżeli było dużo, to znaczy, że coś może tam jest nie tak do końca dobrze.
Czy były przypadki interwencji mieszkańców? Zapewne tak, natomiast nie prowadzi się jakiegoś rejestru tych interwencji. One są na pewno usuwane, jeżeli są uzasadnione na bieżąco. Myślę, że na to pytanie lepiej było, byłby w stanie odpowiedzieć przedstawiciel Straży Miejskiej, bo pewnie tam w pierwszej kolejności trafiają te skargi, bądź przedstawiciel Zarządu Dróg Miejskich i Zieleni. Natomiast z mojej wiedzy nie było ich na tyle dużo, żeby można było wnioskować na ich podstawie, że sama akcja zima w zeszłym roku byłaby źle czy niewłaściwie przeprowadzana. Jeżeli chodzi o pytanie pani radnej Kordysz, chodniki przylegające do budynków miejskich, tak jak było to powiedziane, będą utrzymywane, odśnieżane przez Zarząd Dróg Miejskich i Zieleni.
Jeżeli chodzi o drogę, o chodnik przy ulicy jedenastego listopada, jest to obszar będący własnością wydanej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, więc oni muszą zadbać o ten chodnik. Natomiast jeżeli chodzi o te kolejne związane z ulicą trzeciego Maja, od skrzyżowania z ulicą Władysława Chrobrego do skrzyżowania z ulicą Sikorskiego, to z kolei własność Zarządu Dróg Powiatowych. Tak więc tutaj rozumiem, że w odpowiednim załączniku jest na ten temat informacja, że to właśnie Zarząd Dróg Powiatowych będzie utrzymywał.